Siemano! Dzisiaj zagramy sobie Mistrzostwo Świata. No ale zagramy sobie San Marino, czyli Mansarino, czyli najgorszą reprezentacją zrzeszoną w FIFA. No i zobaczymy sobie, jak oni sobie poradzą na Mistrzostwach Świata. No nigdy oczywiście na tych Mistrzostwach Świata nie byli, bo są totalnymi gównia, gównami. Nie chcę tutaj obrażać nikogo, ale no są najgorsi, co prawda, no. I powiem tak, ja nie będę nic tutaj losował, po prostu wybieram tutaj X-a. Tak jak się wylosowało, tak będziemy grali, czyli nie, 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 wywalamy stąd Walię i dajemy oczywiście tutaj Polskę, to jest jedyne, co zmieniam, bo Polska musi być. No po prostu musi być, tak? Wow, FIFA World Cup, no way, no way, man. Gramy po siedem minut, Superstar, oczywiście jest wszystko ustawione, mogę wam tutaj pokazać. Proszę bardzo, tutaj o, ciach, ciach, machen, sraken, typ, rom, para, fon, fon, fon. Dobra, game plan, sprawdźmy, jak to wygląda. Dobra, może, nie, no, bez skrzydeł ja nie lubię, chociaż chyba, że nie mają skrzydeł. Czyli nie mamy skrzydłowych. Hmm, no dobra, no to może być taki problem. Dobra, wychodzimy na tą Szwajcarię, co ja się tam będę pierdzielił. Piękne San Marino, olu i moje ładne koszulki, ty, no. Pozdrawiam serdecznie tego, kto stworzył te koszulki, czyli Area. Nie, nie znam, nie wiem, co to jest, ale Area. San Mariano, San Mariano, czy oni dzisiaj pokażą, na co ich stać? Wątpię, ale <laughs> zobaczymy. Postaramy się pokazać całemu światu, że San Marino to nie są przelewki. Jest to jedna z najgorszych, ale i najlepszych reprezentacji tego świata, albo nawet i wszechświata, bo w kosmosie nie ma reprezentacji. Chyba że o czymś nie wiem, może kosmici mają swoje reprezentacje i na przykład nazywają je Mansarino. Haha! Patrz, pierwsza interwencja sanmaryńskiego obrońcy. Co tutaj się stanęło? Nie wierzę w to! Patrz, patrz, leci, leci, patrz, patrz! Kto to jest? Viatioli, Viatioli, podanie na pustaka do Naniego, Nani przeło, przewrócił się, poślizgnął się na lodzie, zimno tam chyba w Katarze, nie wiem, trudno, nie obchodzi mnie to. Ważne, że Nani w siódmej minucie strzela gola, ale tym San Marino się zajebiście gra, co jest tiki-taka, Barcelona, Real Madryt, Brazil, o Jezu, wszystko połączone w jedną daje San Marino. Tak, tak jak wiecie, bójka, nie wiem, bajka i brawurka chyba tak to się nazywało, te atomówki, no wiecie, tam ten doktorek połączył różne chemikalia, różne słodkości, inne niecodzienności i wyszły one, to tutaj wystarczyło połączyć Brazylię, Real Madryt i Barcelonę, no i jeszcze tam przez przypadek fiolkę z Polską, z Polską, kurde, roz, rozwalili, no i się wlało i się stworzyło San Marino. Oj! <coughs> O nie, babu! Szwajcarska porówa. O, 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 wy, widź. Dobra, o Jezu, ale ten bramkarz jest gówniany, ja pierdzielę. Oni prosto w niego strzelają, a on nie broni. Ej, ale co? Czemu oni są tacy szybcy? Szybcy, czemu oni są tacy szybcy i tak dobrze podający?
Piękna obrona naszego sanmaryńskiego bramkarza, który wychowywał się pośród lisów w lesie. Lisy go tak, bo w wieku dwóch lat matka go porzuciła, wyrzuciła go do lasu, no i oczywiście była Włoszką. Wyrzuciła go do sanmaryńskiego lasu, gdzie adoptowały go wilki wraz z parą niedźwiedzi. No i teraz no i stał się bramkarzem, prawda, w, San, w sanmaryńskim lesie. Cały las go pokochał, ale on nie mógł. On, jego sufit był o wiele wyżej niż las. On musiał się pokazać całemu światu i poszedł do San Marino. Do reprezentacji San Marino, bo żaden klub go nie chciał, no to mógł tylko w reprezentacji grać, bo i tak lepszego bramkarza nie mieli. Taka jest właśnie historia jego. Nie wiem, jak się nawet nazywa. Nikt, nikt tego nie wie. On jest bezimienny. Tak jak z, Got- z Gothica. O! Ale zobacz, wcale nie nazywa się Mateo Zawoli. On jest oczywiście... To jest jego pseudonim. To jest jego pseudonim, którego używa, aby skryć się pomiędzy dobrych piłkarzy. Bo sam jest, kurwa, gówniany, ale sam jest nędzny. No dobra, może, no może jest nędzny, a nie gówniany, już nie będziemy tacy surowi dla niego, jednak jest San Marino. Ach tak, właśnie to jest ta chwila, kiedy San Marino gra pie- swój pierwszy mecz w historii na Mistrzostwach Świata FIFA. Yy, a i e, e, gra z Szwajcarią w tym pierwszym meczu, czyli z bardzo dobrą reprezentacją jak na warunki mistrzostwowo-światowe, która może dochodzić naprawdę do dalekich faz turnieju. No po prostu z nimi wygrywamy. <laughs> Po prostu z nimi wygrywamy po wślizgu na niego, który mówiłem od początku, że on jest, kurde, sanmaryjską gwiazdą zostanie. San Marino i United Arab Emirates na drugim miejscu. <laughs> Szwajcaria. Naprawdę, no dosyć słabo. Haiti teraz. Haiti kontra San Marino, ależ to będzie meczycho. Dobra, pokonaliśmy Szwajcarię. Co to jest za stadion? To jest stadion Haiti? Stade Silvio Cator? What the shit? Co to za lasy, kurde? Tam się urodził ten bramkarz nas, nasz bezimienny. To może się urodził jednak w Haiti, a nie we Włoszech i go... A, to są... To te całe sanmaryńskie lasy w Haiti, tak. Nikt o nich nie słyszał, ale to tylko legenda, a jednak nie. Widzicie, legenda okazała się prawdziwa. W każdej legendzie jest ziarenko prawdy. Tylko że tutaj no faktycznie urodzi- miał się urodzić w, kurde, w San Marino, a urodził się w Haiti, no. Tak bywa czasami, tak? Ale gra dla San Marino, więc nie ma co się tutaj wstydzić. A teraz... Ua, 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 ua. No widzicie, bezimienny, bezimienny. Mimo że tutaj się urodził, to, to wierzy, że urodził się jednak w sanmaryńskim lesie. Wszyscy mu to wmawiali, że... A może właśnie, wszyscy mu to wmawiali, że on się tym... Te wilki się nim opiekowały, tak naprawdę się im nie opiekowały, bo go porzuciły, jak zobaczyły, jak jest debilem. Jakim jest debilem, nawet na wilki to było za dużo. Ale pędzi Goluccini, patrz tutaj, jaka tutaj wyrwa się zrobiła w szeregach Haitańczyków.
I chyba Nani znowu, czy nie? Nie, Golinucci. Golinucci strzela goli. Goli jajka. Co? Nie, ja nic nie powiedziałem, ale gola strzela. <laughs> Łatwo? No, normalnie trzy na trzy wygrane zaraz będą. Jeszcze tylko jeden meczek wygrać i gites. No, San Marino normalnie mistrzem świata zaraz zostaje. O nie! Ditson! Ditson nie! Ditson! Ditson, ty chuju. Ditson, ty zostaje. Od dzisiaj jesteś wrogiem publicznym numer jeden San Marino. Społeczności San Marino i innych tego typu rzeczy. San Marino. Co mają taki właśnie członek San Marino? Nie lubimy cię, Ditson. Ditson, zostajesz w ogóle wykluczony. Masz zakaz wstępu do San Marino i do Włoch w ogóle masz zak- zakaz i do Watykanu. I w ogóle wywalamy cię, nie możesz już być chrześcijaninem, jeżeli jesteś. Chociaż Nani może mu pomóc, żeby jednak był. Jednak nie, dalej. Jeżeli wygramy, to jeszcze dla Ditsona będzie może odpuścić, ale jeżeli zremisujemy, nie, nie ma takiej opcji nawet. Uuu, Palazzi. Pala... Pa... <gasps> Mhm. Okej, okej. Dobrze. Dobiegnij! I strzał! No, to, a, przyjmujesz tą piłkę dziesięć lat, no. Nie możesz szybciej. No i Ditson, masz wyjebane teraz, no. Znaczy masz, właśnie jesteś rozjebany teraz, zaraz. Ma, po mafię sanmaryńską dzwonię i cię rozwala, no. Ale i tak jesteśmy pierwsi. Nie mamy chyba szans na niewyjście. Chociaż można powiedzieć, że jednak mamy. No dobra, ale gramy z tymi Emiratami Arabskimi o pierwsze miejsce w grupie. Jak zremisujemy, to mamy pierwsze. San Marino. Najlepsza reprezentacja wszechczasów kontra Zjednoczone Emiraty Arabskie, czyli Emiraty, które są zjednoczone i są arabskie. Ale obrona! Wy... Kurwa, zabrał mi. Wyciągnął się tam nasz bramkarz Wilk... Wilko... Ej, on się urodził w lesie w Wilkowyjach. Tak, Wilkowyje są w San Marino, jakbyście nie wiedzieli. W ogóle to jest polska propaganda, że Wilkowyje są w Polsce, wcale tak nie jest. Wilkowyje są w San Marino i właśnie tam się wychowywał nasz bramkarz bezimienny z Gothica. Chociaż on z Gothica nie jest, bo nie jest z Polski. Chociaż Gothic jest oczywiście niemiecki, ale jest polski. <laughs> Jest. Gothic jest tak samo polski jak Matty Cash. Uuu, i... Aj karamba! Nie! Każdy debil trafia w słupek, no jak zwykle. Jak zwykle się okazuje, że ja nie jestem debilem, gdyż ja nie strzelam przecież, to moi piłkarze strzelają, więc oni są debilami, ja nie jestem. Wiadomo o co chodzi, wszystko jasne, wszystko jest, wszystko jest jasne jak słoneczko, piękne, świecące, uuu, nad niebem.
<laughs> Bramkarzu, ty mój kochany, bezimienny wilku, ty samotny po, po, pośród polan i lasów i innych takich różnych zielonych części planety. Coś ty zrobił. Ciao Bella, ciało mi śpiewa tutaj, nie. Caju mi strzelił. Ciało, ciało, co to je, panie bramkarz, co ty się podnosisz pięć lat i jeszcze się rozglądasz? Gdzie ta piłka, gdzie ta piłka? Ka- jak Karius dostał, kurwa, kopa na ryj i mu się mózg przestawiał i takie błędy robił, to tak samo nasz, nasz samotny wilk pomiędzy polami tak samo miał, nasz kurwa. No i przegrywamy z tymi Emiratami jebanymi. Ze Szwajcarią wygrać, z Haiti zremisować, no to z Arabią prze... z Arabami, Emiratami Zjednoczonymi przegrać oczywiście. Oj, uuu, dobrze, że chłop nie umie przyjąć, nie uczyli go tego w arabskiej szkole magii. Dlaczego magii? No bo... No bo nie wiem, no po prostu magiczny, magiczny Arab, nie! O kurwa, no to może być problem, bo jeżeli Haiti albo Szwajcaria wygrały różnicą dwóch bramek, no to mamy przejebane. <laughs> To mamy przejebane dosyć. Możemy teraz odpaść i kurwa... Dlaczego jak przegrywamy... Dlaczego akurat przegrywamy kurwa z jebanymi Arabami? A kurwa, arabskie kurwiszony mnie tu pokonują, a szwajcarskie parówy już nie. No dobra, no jak tam sobie chcecie, no ale jeżeli odpadnę, to wszystko wina sędziego. Nie, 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 nie. Nie! O, ale obrona! Nie! Ale obrona! Ej, ale dobra, bo już jest koniec. Uwaga, proszę. <laughs> Kurwa ma. Jak zwykle świat, cały wszechświat w sumie nawet, jest przeciwko rudym. No tak, oczywiście rudy zawsze ma najgorzej, no. No co ja mógł to powiedzieć? Rudemu zawsze wiatr w oczy kole. I tak, wszystko zrzucę na to, że jestem po prostu rudy i mnie nie lubią. Wszyscy mnie biją. <laughs> Nie, tak naprawdę jestem zajebisty, prawda? Mam zajebisty głos i w ogóle mam inteligencję na poziomie siedmiu szympansów, jednego goryla. Każdy ma to teraz akurat w chuju, gdyż San Marino przejebało. I korzeń, e, chmarzeń, co? Nie, nie o to mi chodziło, ale ogólnie, no chujoza, goal ranking, czy kto wygrał? Kto wygrał w ogóle? To jest akurat ciekawe. Wygrał? Aha, okej, czyli Araby były, w, to o trzecie miejsce walczyli. O, Kolumbia wygrała z Polską, to fajnie. No, czyli Araby wygrały z Irlandią, wygrały z U S A i wygrały z nie... Nie, Niemcy? A, no i Niemcy z nimi wygrali, okej.
Z drugiej strony zaś nic ciekawego się widzę nie stało. No dobra, no i git, no i w sumie spoko. Assist ranking był ktoś u nas? Nie. Joshua Kimmich. No i co? No i gówno. I San Marino, no raczej by sobie aż tak dobrze nie poradziło, bo naprawdę tutaj się poradziło sobie bardzo dobrze. Pokonaliśmy Szwajcarię, za co zremisowaliśmy z Haiti, przegraliśmy dwa do zera z Arabami. Ja nie wiem, jak, jak tak można było w ogóle zrobić, ale no spoko, no. No to w sumie to naura.